Mówiłam Wam ostatnio, że nie polegam na <laughs> prognozie pogody w telefonie. No to proszę bardzo, dlaczego? Miał być deszcz, a pada śnieg. Deszczu ani widu, ani słychu. No właśnie, i taka sytuacja. Dzień dobry kochani, witam Was w kolejnym vlogu. Jak widać na załączonym obrazku i tak jak Wam mówiłam w ostatnim vlogu, dzisiaj postanowiłam zrobić znowu z siebie ludzia, e, bo jednak czuję się dużo, dużo zdrowiej i lepiej, jak mam makijaż na twarzy. Rzeczywiście kiedyś, e, kiedyś było na odwrót, kiedyś e, nie musiałam mieć makijażu, czułam się bardzo dobrze bez. I to znaczy, wiecie, to nie jest tak, że ja teraz bez e, jakoś tam, nie wiem, chcę się pokazać czy coś, bo nie, ale no jednak na zdrowszą po prostu wyglądam, jak mam makijaż w moim mniemaniu. Słuchajcie, chlip, chlip. Po raz ostatni dzisiaj użyłam mój cień z Charlotte. Słuchajcie, chyba z rok go zużywałam, ale zużyłam calusieńki. Ehm, cieszę się. Mam jeszcze Rose Gold, bo to był Pillow Talk. E, mam jeszcze Rose Gold, którego używałam mało. I myślę, że najpierw zabiorę się za zużywanie jego, ale nie wykluczam, że kupię z powrotem Pillow Talk, bo ten cień po prostu ubóstwiałam, naprawdę ubóstwiałam. Zresztą wiecie, no miałam go <laughs> no niemalże w każdym filmiku na oczach. Wszelakie cienie, inne palety, nie palety, wszystko, słuchajcie, poszło w odstawkę. Mm. I naj, najczęściej sięgałam po niego. E, ostatnio o mały włos nie kupiłam, ostatnio o mały włos nie zamówiła, zamówiłabym go, ale jakoś coś innego musiałam zrobić i po prostu zapomniałam. W sumie może dobrze, słuchajcie, bo no chciałabym jednak mimo wszystko zabrać się najpierw za zużywanie innych produktów, a tego po prostu nie wiem, na pewno z czasem jeszcze kupię, jak mówię, bo to jest taki ulubieniec. Słuchajcie, dzisiaj, tak jak Wam e, mówiłam w ostatnim e, vlogu, chciałabym, czekajcie, poprawię tylko tu, o, chciałabym e, zrobić mały deklater i takie podliczenie, taki, em, nie wiem, reman, remament e, mojej kolorówki, pozbyć się tego, co mi zalega, czego naprawdę nie używam. E, nie ma po prostu sensu trzymania tego. Ja mam koleżankę w pracy, która lubi makijaż, maluje się.
I myślę, że jej po prostu to dam. Oczywiście zaraz do niej napiszę, czy chciałaby te kosmetyki. Są takie, które są nieużywane i nigdy używane nie były, ale po prostu przykładowo maskary, które miałam gdzieś tam w boksach, w kalendarzach i tak dalej, które wiem, że są niewodoodporne. Ja już niewodoodpornych jakby używać nie mogę. Głównie dlatego, że po prostu mam tak głęboko osadzone oczy i taką już mocno opadającą powiekę, że im jestem starsza, tym coraz bardziej stemplują mi się wszystkie maskary, które są albo nie są maskarą tubing, albo nie są maskarą wodoodporną. Dzisiaj na rzęsy nałożyłam tą maskarę tubing, tą nową z Rival de Loop. Zobaczymy, jak się będzie sprawdzać. Póki co zdążyła się już osypać, ale delikatnie. Także zobaczymy, jak to będzie w ciągu, w ciągu dnia. Jakoś tam specjalnie się dużo wypuszczać dzisiaj na zewnątrz nie będę. No ale nic. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić w tym jednym vlogu. Pewnie nie. Więc może być, że rozłożę to na dwa vlogi albo nawet i trzy. To się okaże. Więc co? Ja teraz wyciągam wszystko, będziemy lecieć kategoriami. Dobra, słuchajcie, zaczniemy od podkładów, bo jak widać trochę ich mam. Co prawda ostatnio coś tam wysortowałam, no ale nic. Słuchajcie, zaczniemy od podkładu, którego aktualnie używam. To jest naprawdę jeden z moich ulubieńców. I tutaj mam jego zapas kupiony na promocji, jak D M zamykali, żeby go em, przebudować. Dlatego te dwa zostają na bank. Mm. Co my tutaj mamy? Czekajcie, tutaj mamy dwa te Catrice Invisible Cover. Wiecie, że to jest używane nawet jeżeli nie widać i bardzo ładnie wygląda ten podkład na mojej skórze. I jak była jakaś wyprzedaż, to dorwałam ten. Nie wiem dlaczego, widocznie źle popatrzyłam. No w każdym bądź razie to jest chłodny odcień, zresztą widać, bo on taki trochę różowawy wpada. To jest neutralny odcień, mimo wszystko tego bardzo lubię, więc one oba jeszcze zostaną. Coś, co dostałam od Norinki, natomiast no, mam nadzieję, że się nie pogniewa, będę się pozbywać, dlatego że to nie do końca jest mój odcień. No i ten podkład, nie wiem dlaczego, zaczął bardzo sucho na mojej skórze wyglądać, więc jego po prostu podam dalej. Tak samo tego kupiłam na jakiejś tam właśnie takiej wyprzedaży, natomiast on jest niesamowicie jasny, zbyt jasny dla mnie, dlatego użyty raz i oddaję go, czy podaję go dalej.
Coś, co swojego czasu wręcz uwielbiałam, e, ale teraz słuchajcie, użyłam raz i leży, nie używam, więc też się pozbędę, nie potrzebuję po prostu. Tutaj mam produkt, który myślałam, że wiecie co, będę chciała, czy że będę mogła zużyć, bo generalnie sam w sobie jest fajny, ale jakoś po niego nie sięgam, dlatego jego też się pozbędę. Ten kupiłam ponownie, więc on zostaje, bo na bank będę go używać i zużywać. Dalej mamy B B krem z Misshy. To jest taka mniejsza pojemność. Z-, oczywiście zostaje, bo to jest coś, co podobnie jak ten podkład mogę na szybkiego nałożyć twarz, na twarz i wiem, że dobrze będzie wyglądać. E, ten podkład kupiłam, nie chcę Was ściemniać, ale chyba w zeszłym roku, latem, albo i rok wcześniej. Em, swoje, swojego czasu to był mój ulubiony podkład. Jego na razie jeszcze zostawię, bo muszę sprawdzić, bo to jest inny kolor niż ten, który używałam. Tutaj jest zero piętnaście, em, Light Vanilla, a ja miałam zero dziesięć i ten wydawał mi się ciemniejszy. Niemniej zostawię, bo uwielbiam. No i tutaj ten podkład z Maybelline, ja go użyłam do tej pory dwa, może trzy razy, e, więc no jest ok, ale z-, póki co nie jest to mój największy ulubieniec. Także zostawiam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem podkładów. Pozbywam się czterech. Myślę, że to całkiem ok, jak mówię. Nie planuję w najbliższym czasie kupować żadnych podkładów. Chciałabym zmniejszyć tą moją kolekcję do trzech. Czy się uda? Zobaczymy. Słuchajcie, dalej mamy korektory i jak widzicie, jest ich pięć sztuk. Ja nie wiem, czy w ogóle zauważyliście, że ja bardzo rzadko korektory kupuję. Nie wiem, w dwa tysiące dwudziestym czwartym ile zużyłam? Dwa? I oba były z Kobo? Więc ja nie wiem, jakoś po prostu powoli zużywam korektory. I te tutaj są zapasowe, jak widzicie, one są jeszcze zaklejone, są nowiusieńkie. E, Asia mi przywiozła w zeszłym roku na moją prośbę bodajże cztery sztuki. E, tak, cztery, bo jedną miałam, jedną zużyłam, w sumie dwie zużyłam, no i tutaj, em, dwie zapasowe, no i to była czwarta. To jest używana teraz akurat nie, chociaż no widać. E, więc ja mam te trzy korektory w użytku, em, na zmianę. Kobo, L'Oreal i ten tutaj z Essence. Em, póki co aktualnie najczęściej sięgam, sięgam po ten z L'Oreala, dlatego że, no zresztą można, wi-, możecie zobaczyć, dlatego że no on jest jakby pojemnościowo największy, mm, bo ma jedenaście mililitrów.
I chciałabym go jak najszybciej po prostu zużyć i potem zabrać się za ten z Kobo, no i ten z Essence. No ale jakby nie było, to te trzy używam, mówię, aktualnie na zmianę, można powiedzieć, a te dwa są na zapasie, więc zostają wszystkie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o pudry, to mam tutaj i pudry pod oczy, i pudry do twarzy. Tego akurat nie mam aktualnie w użytku. Um, możecie zobaczyć, on jest taki różowawy, łososiowy. Oczywiście ten kolor nie zostaje pod oczami, ale ja takie najbardziej lubię, bo one delikatnie ukrywają cienie. I tutaj tego pod oczy mam <laughs> jeszcze trzy na zapasie, a w zeszłym roku kupiłam ich ile? dziewięć? dziesięć? E, dziewięć chyba. Jakoś tak. W każdym razie no miałam siedem ich. Trzy, trzy czy cztery, cztery zużyłam w zeszłym roku. Tak, no pasowałoby. No jakby nie było, to one wszystkie zostają, dlatego że ja ich <laughs> no nie używam, znaczy czasem się zdarza, że i do całej twarzy użyję, ale jak mówię, no um, to były jedne z pierwszych, zresztą to była limitowana edycja z Rival Loves Me i to były jedne z pierwszych e, pudrów pod oczy dostępnych w drogerii tutaj w Niemczech, słuchajcie. Mm, jakoś to nie było takie popularne jak w Polsce, więc no rzuciłam się jak szczerbaty na suchary. Na całe szczęście teraz jest on dostępny normalnie w szafie w sprzedaży, tylko po prostu też ma różową nakrętkę, tylko bez tego napisu, jakiś inny napis tutaj jest. No ale jakby nie było, uwielbiam, wiecie, trzy euro, nie można się poskarżyć. Ehm, więc jak mówię, one zostają. E, to, co też aktualnie używam, to jest Catrice Bright and Blur Loose Powder. Możecie zobaczyć. E, ja, dla tych, co nie wiedzą, wyciągam te wieczka i ja maczam sobie gąbkę po prostu w, w pudrze i tak nakładam, bo tak mi jest najwygodniej. No i tutaj tak samo, ta sama sytuacja, <laughs> słuchajcie, jest tak samo różowo-łososiowy jak te pod oczy. No jak mówię, kurczę, coś nie mogę go zakręcić. On na bank zostaje, dlatego że to jest puder, który aktualnie um, cały czas używam przy każdym makijażu, więc o, te dwa używam, więc one oba zostają. Puder, który swojego czasu z Rival de Loop też sporo używałam, bo on ma dość dużą pojemność, jak widzicie, sporo zużyłam, ale ja nie przepadam za nim, dlatego jego się pozbędę. To jest Rival de Loop Baking and Setting Powder.
Tutaj mam nowy puder z Essence, którego jeszcze nie używałam. Słuchajcie, możecie zobaczyć, jest jeszcze zapieczętowany. Więc te, których nie używałam, zostawię, no bo nie wiem, <laughs> jakie one są, nie mam zielonego pojęcia. E, tak samo ten z Rival de Loop, to była limitowana edycja Radiant Flower. I on też jest taki różowawy, więc on zos-, różowawy? Czekajcie, niech ja zobaczę. Nie, on jest beżowy. On jest beżowy, słuchajcie. No w każdym razie jakby nie było, zostaje. Mm, tego tak samo z Action jeszcze nie używałam. Możecie zobaczyć, a on jest potężny. Jestem ciekawa, jak on się będzie sprawdzać i czy będzie się sprawdzać. E, bo no dwadzieścia dwa gramy, słuchajcie, coś takiego <laughs> zużyć to jest naprawdę wyczyn. E, no, przetestuję, zobaczę. Jak się nie będzie sprawdzać, to pójdzie w świat. I tutaj mam jeszcze bananowy z Essence, który także nigdy nie był używany, więc też zostaje póki co. No i tutaj mam Hourglass, um, miniaturkę, którą bardzo mocno zakręciłam, która była używana. Ona nie jest moim ulubieńcem, nie ma co ukrywać. Ja miałam pełnowymiarowy ten Veil i go sprzedałam. Także no, ja go jeszcze zostawię, <clears throat> spróbuję go zużyć. E, no jeśli nie, to po prostu się pozbędę, więc póki co tutaj odchodzi ten z Rival de Loop. I tak, pod oczy mamy cztery sztuki, a do twarzy mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, trochę tego jest. Kolejna kategoria, czyli bronzery, słuchajcie. I tutaj mam te dropsy, jak ja to mówię, z Essence, bo je można dodawać i do podkładów, żeby je troszeczkę przyciemnić. I można też jako bronzer używać. To jest naprawdę, słuchajcie, jak widzicie, brązowe i to dość ciemne. Na razie to zostawię, bo jeszcze mocno tego nie przetestowałam. To jest paletka, którą aktualnie używam. Nie lubię jej, powiem wam szczerze, to znaczy nie lubię. Ten bronzer był fajny, ten jest strasznie ciemny, ale jak widzicie, widać już kratkę, więc postanowiłam, że po prostu zużyję do końca, no i pozbędę się i tyle będę miała z głowy. Tak samo jak ten stick aktualnie używam. Jego akurat nie lubię, to jest resztka, która mi została, jak widzicie, do zużycia. Także muszę przyznać, że całkiem, całkiem sporo go zużyłam i jestem z siebie dumna. Wiecie, tu była taka kulka wystająca. E, lubię go. Powiem wam, że nie był drogi, bo to Rival Loves Me, a to nie są drogie kosmetyki. I tam są chyba trzy odcienie. Ja tutaj mam odcień zero jeden Caramel. Wydaje mi się, że są trzy odcienie i ten był chyba najjaśniejszy. No ale jakby nie było, to te właśnie oba używam teraz, więc one zostają.
Tutaj mamy, słuchajcie, Stranded Up Matte Contour Cream, czyli po prostu <clears throat> kremowy produkt, który jak widzicie używałam, ale on jest, nie wiem, strasznie ciemny. Ja jakoś nie lubię takiego płynnego jednak, więc mm, nie wiem, no zastanawiam się, czy, ale nie, wiecie co, ja go nie będę używać, więc on, więc on odpada. Coś, co nowe, dlatego jeszcze potestuję, co przywiozłam z Polski po świętach. Potestuję jeszcze, zobaczymy, czy mi się będzie sprawdzać. Jak nie, to też się go pozbędę. Kobo to jest Sahara Sand, słuchajcie, tamten Nubian Desert bardziej lubię. Natomiast ja generalnie bronzery z Kobo bardzo lubię, więc on zostaje, przynajmniej póki co. Tak samo jak mój najlepszy, <clears throat> najbardziej ukochany hashtag Oh My Contour z Bell, który jest dostępny w Biedrze, kosztuje grosze, no po prostu fantastyczny kolor ma. Wiem, że z mojego polecenia kupiło go trochę osób i wiem, że jesteście zadowolone, także w dalszym ciągu bardzo gorąco polecam. Tu mam, słuchajcie, kremowy bronzer z Bell. Kurczę, nie wiem, wiecie co, ja po niego nie sięgam, nie, on odpada. Tutaj mamy z Zoeva e, Santorini i to jest taka miniaturka. On jest strasznie jasny, ja jeszcze go zbytnio nie używałam, jak widzicie, bo użyłam go, nie wiem, może ze dwa razy. E, na razie go jeszcze zostawię, ale zobaczymy, czy się do niego przekonam. No i na sam koniec coś, co jest relatywnie nowe u mnie, e, bo wcale jakoś tego długo nie mam. To jest paletka, w której jest i róż, i bronzer. Jak widzicie, róż był <laughs> nawet już używany. Także no ją na razie jeszcze zostawię, bo jej dobrze nie przetestowałam. Czyli jeżeli chodzi o bronzery, to mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tego nie wliczam jako bronzer, słuchajcie. Siedem bronzerów mamy i dwa odpadają. Tutaj mamy moje róże. Zarówno te płynne, jak i te w kamieniu. To jest róż z The Balm, e, którego, słuchajcie, maltretowałam w zeszłym roku. Przez niemalże cały rok, poza latem. Latem go rzadko używałam. I no jak widzicie, ja go kupiłam w dwa tysiące dwudziestym trzecim w grudniu z Asią w T K Maxie. No i no jak mówię, zużyłam go sporo, ale to jest po prostu nieśmiertelny róż. E, powiem Wam, że róże z The Balm to już jest mój któryś z kolei ubóstwiam. Oczywiście on zostaje.
E, róż, który dostałam od Norinki, który też jest piękny, to jest Wet n Wild i on się nazywa, czy on ma jakąś nazwę? Mm, Pearlescent Pink. On jest taki świecący delikatnie. E, zostaje, <clears throat> bo to jest mój kolor. Coś, co kupiłam dwa lata, trzy lata temu już w międzyczasie będzie, no dwa i pół powiedzmy. No nie, no w sumie dwa z hakiem, no. Yy, wyjeżdżając na Cypr, na urlop. Yy, I to jest róż kremowy z Fenty Beauty, słuchajcie. No i użyłam go kilka razy. No i od powrotu, powiem wam szczerze, on leży i jest nieużywany. Co prawda on jest mały i ja generalnie lubię kremowe róże, ale nie wiem, coś się nie mogę do niego przekonać, więc on po prostu wylatuje. Tu jest róż, którego, słuchajcie, e, używałam, cofałam, wyrzucałam i w ogóle e, generalnie kolor ma ładny. <clears throat> Nie wiem, na ile teraz kamera to odda, ja też nie zrobiłam jakiegoś mocnego e, swatcha. Natomiast no, on na skórze, słuchajcie, niestety e, nie oddaje tego, jak piękny jest, więc teraz ostatecznie wylatuje. Róż, którego kupiłam, ale do tej pory jeszcze nie używałam. To jest róż z Essence Cheeky Love i to jest Liquid Brush, yy, blush, nie brush. Widzicie? On jest... O, ja go jeszcze nigdy nie używałam, więc czy ja wiem? Nie, wiecie co, ja go też oddam, bo to jednak nie jest odcień taki, jak ja lubię. Wybaczcie, musiałam pójść po zwilżoną e, chusteczkę i zmyć to, bo widzicie, ten w ogóle z Essence, nie wiem, na ile kamera teraz to oddaje, ale ten z Essence e, ciężko jest w ogóle domyć. E, nie. No w każdym razie zostały nam trzy e, płynne i tutaj mamy Rival Loves Me z tej limitowanej edycji. E, jego nie ma. Jego tutaj też już dużo nie ma. On jest całkiem nieźle e, przeze mnie zużyty, bo ja go latem dość dużo używałam. On tutaj trochę na taki pomarańczowy wygląda, ale on pomarańczowy nie jest. E, wręcz przeciwnie, jest przepiękny, więc on zostaje. Tak samo e, ten Revolution Pro e, Hydra Bright Cream Blush. On jest w odcieniu Peach i też jest przepiękny, więc on też zostaje. No i tutaj mam z Elfa Halo Glow i on jest po prostu obłędny, także one zostają i te dwa. Zostaje mi w takim bądź razie pięć róży, a trzy wylatują.
Teraz kolejna kategoria, którą tygryski lubią bardzo, a mianowicie rozświetlacze. Zaczniemy od tego, którego um, używam aktualnie. No i jak możecie zobaczyć, też już go bardzo dużo zużyłam. Dzisiaj też go mam na twarzy. Jest bardzo, bardzo fajny. Uwielbiam. To jest Catrice Glow Lights Highlighter. Czy on ma w ogóle jakiś odcień? Chociaż tak, zero dziesięć Rosy Nude, aczkolwiek tam chyba nie ma innych odcieni z tego, co się orientuję. On oczywiście zostaje. Coś, co dostałam od Norinki, to jest wypiekany rozświetlacz Trend It Up Super Glow Baked Highlighter w odcieniu zero dziesięć. Słuchajcie, uwielbiam. I on oczywiście też, o Jezus Maria, no nie mogę otworzyć. On oczywiście też zostanie. On jest wypiekany, więc wiecie, jego się będzie zużywać miliony lat, ale on jest złoty taki i mi się bardzo podoba, więc on także zostanie. Coś, co zostaje, choćby miało milion lat, Anastazja Amrezy, ta pierwsza, której nie ma. I jak widzicie, ona też przeze mnie kochana, używana. Tylko ja ją mocno szkodnikuję, w sumie niepotrzebnie. No tutaj to jest, patrzcie na to, jaki to jest glow, no po prostu miodzio. Także ona zostaje e, tak czy tak, choćby wiecie, nie mówię jak mówię, miała nie wiadomo ile lat, ja i tak jej nie pozbędę się. E, zostały nam jeszcze cztery. E, Catrice More Than Glow Highlighter i to jest odcień zero dwadzieścia Supreme Rose Beam i on jest taki różowawy i w sumie niby nie do końca mój odcień, więc jego się pozbędę. Wiem, że Karolina, nie Karolina, tak, Karolina Samson bardzo go lubi, ale ona chyba inny odcień poleca, kurczę, nie wiem, bo tam są trzy bodajże odcienie. No, na razie wiecie, to nie jest drogi highlighter, pozbywam się go, jak coś, to yy, najwyżej po prostu kupię sobie nowy. Kolejny, którego się pozbywam, podobnie jak <laughs> bronzera, to jest kremowy z Bell. Ja nie wiem, ja nie potrafię się obsługiwać tego typu um, e, rozświetlaczami, tym bardziej, że one takie kremowe, takie płynne, one płynne jak ten, czy kremowe jak ten, one, słuchajcie, raz wyglądają ładnie, raz wyglądają koszmarnie na mojej skórze, więc uh-uh. Podobnie właśnie będzie z tym, to była jakaś limitowana edycja z Catrice. Jak widać, używany był, ale no nie, słuchajcie. Przez moment zastanawiałam się, czy nie zostawić tych produktów na lato, ale ja nie sięgam po nie, więc mm-mm. I tutaj mamy jeszcze Rival Loves Me, to była jakaś limitowana edycja Catching Snowflakes i jego generalnie też jeszcze nie używałam.
Więc na razie go zostawię i z czasem zobaczę, czy będzie mi się sprawdzał, czy nie. Jeżeli nie, to się go pozbędę. Więc rozświetlaczy zostaje nam raz, dwa, trzy i cztery, a trzy odchodzą. O moim dramacie z brwiami powtarzałam Wam, czy opowiadałam Wam już milion razy wyczute, więc u mnie dość sporo schodzi produktów do brwi, typu właśnie kredka, bo ja generalnie używam tylko kredek do brwi. Aktualnie mam w użytku te trzy, czyli Essence Micro Precise, um, Catrice, Jezus Maria, wybaczcie, ale tu jest tak ciemno, że ja nie widzę, Slimatic Ultra Precise i tutaj Eyebrow Pen e, wodoodporny z Trend It Up. Ja je używam na zmianę, no wiecie, jak mi się zachce, więc te trzy zostają. I tutaj mamy jeszcze jakby <laughs> na zapas dwie z Trend It Up i jedna z Essence, więc i one zostają. Yy, kredka z Rival de Loop, słuchajcie, na niej się zrobił jakiś biały nalot, więc będę się jej pozbywać. To była swojego czasu moja ulubiona kredka, ale jak mówię, przed chwilą zauważyłam, nie wiem, czy kamera to odda, raczej nie, ale na niej się zrobił taki biały nalot, więc na rysiku, więc wolę nie ryzykować. <laughs> Wiecie, to kredka, która kosztuje, nie wiem, dwa euro, więc bez przesady, więc ona odpada. I tutaj mam kredkę z Manhattanu, słuchajcie, która kolorystycznie nie do końca, ona jest cienka, ja jej używałam e, dość mało i e, myślę, że ją oddam, a zostawię te, które faktycznie e, używam, czyli sześć zostaje, dwie odpadają. Słuchajcie, jeśli chodzi o maskary, to to są wszystkie, które posiadam. Um, Ta jest nowiusieńka, dzisiaj ją testuję. To jest tubing mascara z Rival de Loop, więc ona póki co zostaje. Nowa Start Tartelette X L. Ja taką jedną e, zdenkowałam. Um, uwielbiam, powiem Wam szczerze, to też jest tubing mascara. Hopla, wybaczcie. To też jest tubing mascara i to jest maskara, którą rzeczywiście bardzo, bardzo lubię. E, nawet śmiem twierdzić, że trochę bardziej niż tą z Chanel, która wodoodporną, która jest moją generalnie ulubioną maskarą, ponieważ ta miniaturka jest tańsza, dużo tańsza, a bardziej wydajna. Ja pierwszą taką miniaturkę, którą, jak mówię, zdenkowałam, E, dopiero co miałam, nie chcę Was skłamać, ale siedem, osiem miesięcy w użyciu. Ja wiem, nie powinno się, ale no w tamtej maskarze dalej, słuchajcie, jest jeszcze ta w środku ta zawartość, tyle że ona zaczęła mi się już osypywać, więc dla mnie to był znak, żeby się jej pozbyć. No jakby nie było, ta jest nowa, jeszcze nie używana, więc zostaje. Tutaj mam miniaturkę z Sephory, nieużywana, odchodzi. Podobnie jak te dwie. Tutaj jest miniaturka z Mesaudy, nigdy nie używana. I tutaj jest ze Sweet, um, też nigdy nie używana. Nie otwieram, bo to są niewodoodporne. Ja je miałam w kalendarzach e, i po prostu, no, są niewodoodporne, mi nie będą odpowiadały, ja to wiem. Podobnie jak te, słuchajcie, tą też miałam w kalendarzu e, Idol z Lancome, Idol Lash. No nie, ona też odpada, nie lubię jej. Jedyna niewodoodporna, którą zostawiam, to jest Too Faced Better Than Sex, miniaturka, bo ona pomimo, że nie jest wodoodporna, to specjalnie jakoś nie osypywała mi się. Jak ta wersja, nie wiem, na razie jeszcze jej nie używałam, <clears throat> pomimo, że jak widzicie już jest cała podrapana, ale nic. Zostają mi trzy, a cztery odpadają. Słuchajcie, zobaczyłam, że ta część jest już naprawdę długa, e, dlatego postanowiłam z tego miejsca zakończyć to i po prostu przede wszystkim naładować <laughs> aparat i zaraz zabrać się za dalszą część nagrywania, no bo jeszcze zostały nam wszelakie kredki, cienie, e, palety, produkty do ust, więc e, no jednak trochę to jeszcze potrwa. Więc dzisiaj to tyle. Dajcie znać, jak tam wasze toaletki, czy są przepełnione, macie więcej, mniej, bo tak powiem wam szczerze, czasami się zastanawiam, bardzo mnie to interesuje. Teraz życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa!